Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza Ewangelia to taki tekst, który jest dosyć trudny i który pewnie chcielibyśmy raczej rzadziej rozważać niż częściej. A to pewnie dlatego, że jak tutaj się Jezus mówi do Piotra, myślimy bardzo po ludzku. No i myśląc po ludzku, Jezus proponuje trudne rzeczy. Proponuje branie krzyża, zaparcie się siebie, naśladowanie mistrza. To jest wymagające i któż może dać radę?
Jezus przecież przeżył <coughs> mękę, czyli doświadczył też zmęczenia tym sposobem swojego działania. Więc jak my mamy dać radę? I pewnie też chcielibyśmy ominąć tę pierwszą część dzisiejszej Ewangelii, bo traktujemy ją jako pewien egzamin. Jezus wypytuje, za kogo ludzie uważają Go i za kogo uczniowie Go uważają, i to brzmi trochę jak egzamin, czy dobrze odpowiemy. Spróbujmy popatrzeć trochę inaczej na to, co dzisiaj Słowo Boże daje nam w Ewangelii, jakoś szukając patrzenia bardziej po Bożemu. Zacznijmy może od tego egzaminu, który nie jest egzaminem oczywiście, od tego, od tego, od tego dialogu Jezusa z uczniami. Kiedy Jezus pyta, za kogo uważają Go ludzie, wygląda na to, że ludzie Go uważają za takiego autentycznego proroka, Bożego człowieka, który mówi bez ogródek to, co Pan Bóg mu przekazał. Podobnie zresztą Eliasz czy Jan Chrzciciel, wiemy, że głosili bardzo ostre słowa do swoich współczesnych, szczególnie do rządzących. Więc jest takim autentycznym prorokiem. I chciałoby się, żeby odniósł powodzenie, tak? Żeby przez to swoje mocne głoszenie słowa spełnił zapowiedzi Starego Testamentu, które mówią, że Pan Bóg się zemści i zaprowadzi porządek. Kiedy Jezus pyta dalej uczniów, za kogo wy mnie uważacie, Piotr odpowiada, ty jesteś Mesjasz. A natychmiast wtedy Jezus, dzisiaj trochę takiej krótszej wersji, bo mamy też dłuższe wersje u innych ewangelistów, natychmiast Jezus mówi, nikomu o tym nie mówcie. Bo potem dalej widzimy, że Piotr zaczyna napominać Jezusa, bo jak Mesjasz mówi, że będzie cierpiał, to Piotr mówi, ale to nie tak, bo Mesjasz to ma być triumfujący, ma mieć powodzenie, jemu ma się wszystko udać. Nie ma tam żadnych klęski. A Jezus mówi, że poniesie klęskę, czyli zginie, tak? Zostanie zabity. Więc Jezus zabrania mówić o takim sposobie rozumienia Mesjasza, żeby nie głosili Jego jako kogoś, kto będzie na wzór wyobrażeń ludzkich, tylko żeby poczekali i doświadczyli Mesjasza jako kogoś kochającego, kogoś, kto zaprasza też do relacji z Ojcem.
I kiedy Piotr odpowiada, Ty jesteś Mesjasz, tutaj święty Marek zachował to słowo hebrajskie, po grecku Mesjasz to Chrystus, to słowo dobrze znamy. Oba te słowa mają takie samo znaczenie, to znaczy namaszczony. A namaszczony to w wszystkich różnych obrzędach Starego Testamentu ktoś, kto otrzymał Boże błogosławieństwo i Bożą moc i Bożego Ducha. W ten sposób namaszczano właśnie proroków, namaszczono królów. Może pamiętamy, kiedy król Karol był w czasie swoich obrzędów koronacyjnych, był też taki moment, kiedy był zasłonięty parawanem i też był namaszczany tego starożytnego zwyczaju, że on otrzymuje także Bożego Ducha i Bożą moc do rządzenia po Bożemu. I często sobie tak myślimy, że dobrze, no to Jezus jest tym Chrystusem, tym namaszczonym przez Boga. On ma tego ducha, ma mądrość, ma moc, a my jesteśmy tylko ludźmi. No to znowu, kiedy Jezus mówi, no to naśladujcie mnie, no to nie ma siły. Tymczasem warto sobie przypomnieć, że również my jesteśmy namaszczeni. Jesteśmy chrześcijanami, tak? Czyli jesteśmy Chrystusowi, bo jesteśmy namaszczeni. Dosłownie w czasie Chrztu Świętego i dodatkowo w czasie bierzmowania. Ale pierwsze namaszczenie już przychodzi w czasie Chrztu Świętego. Czyli my też jesteśmy napełnieni Bożą mocą, mądrością i Bożym Duchem. To znaczy, że znamy Boga Ojca i umiemy kochać innych ludzi. Duch Święty mniej więcej te dwie rzeczy tak najprościej oznacza. Znamy Boga jako Ojca, jesteśmy z Nim w relacji, jesteśmy w dobrej relacji z innymi. Czyli my jesteśmy także namaszczeni. Często mówimy, mamy moc, bo jesteśmy dziećmi Bożymi, bo jesteśmy wybrani, bo nasze grzechy zostały przebaczone. Czyli od chrztu każdy z nas jest jak Chrystus, ma reprezentować Chrystusa i może zatem zaprzeć się samego siebie, wziąć krzyż i Chrystusa naśladować. Da radę. Każdy z nas da radę. Bo mamy w sobie tę, <coughs> tę moc miłości, a skoro znamy Boga jako Ojca, czyli wiemy, że pochodzimy od miłości niewidzialnej, niestworzonej, to możemy się zaprzeć samego siebie, co oznacza mniej więcej nie nienawidzenie siebie, nie odrzucanie siebie, nie potępianie swoich słabości, swojego człowieczeństwa, swojej cielesności. Zaprzeć się siebie to nabrać dystansu.
Bardzo proste i takie, takie lekkie stwierdzenie. Też niełatwe do pewnego stopnia, tak? Ale nabrać dystansu do tego, że ja nie jestem tylko na tej ziemi, więc nie jestem tylko słabym człowiekiem, który nie umie kochać, to nam grzech wmawia. I często mówimy, że no właśnie świat jest zły, bo ludzie grzeszą. Co to znaczy, że grzeszą? To znaczy, że nie wiedzą, że Stworzyciel świata jest miłością i jest Ojcem, że mogą z Nim być w relacji, że pochodzą ze świata niewidzialnego i że na tej ziemi nie są tylko ograniczeni do tej ziemi i słabości ludzkich, w związku z tym żyją w tej niewiedzy, no to mówimy często tak osądzająco, że grzeszą. Grzech to jest postawa wewnętrzna nieznajomości Boga albo niewiary w Boga. A my jesteśmy ochrzczeni, obmyci z grzechu, czyli znamy Boga, Stworzyciela wszystkiego jako Ojca. Wiemy, że mamy duszę nieśmiertelną, że pochodzimy ze świata niewidzialnego i tutaj na ziemi rozwijamy się jako ludzie przez miłość. To znaczy, że mamy ogromną moc, która mieszka w nas. Dosłownie przez sakrament obmycia wodą chrzcielną i namaszczenia olejem świętym w czasie Chrztu Świętego przez te znaki zewnętrzne, które oznaczają wewnętrzną łaskę, którą posiadamy. Z takiej perspektywy, no to już nie musimy unikać tego tekstu Ewangelii, tylko jak Jezus mówi, ha, nabierz dystansu do tego, takiego myślenia, że jesteś samotny na tej ziemi, słaby do niczego, zdany na łaskę, niełaskę żywiołów, polityków, księży, pracodawców i tak dalej. Tylko że jesteś synem i córką Boga, jesteś zaproszony do ogromnej przygody na tej ziemi, brania krzyża. I znowu najczęściej myślimy, aha, brać krzyż, czyli muszę znosić te moje słabości, także te wszystkie słabości innych, bo to oni są tym krzyżem także dla mnie, same trudne rzeczy. A Jezus, kiedy bierze krzyż, mówi, to jest tylko narzędzie do tego sposób, żeby okazać miłość. Czyli kiedy Jezus mówi, weź krzyż, to mówi, podejmij trud kochania. To jest trud. No, się zmagamy z różnymi rzeczami, ograniczeniami, tą naszą też niewiarą. Podejmij trud kochania. I naśladuj mnie, czyli przyglądaj się, jak ja to robię. Ja ci pokażę. My przychodzimy na Eucharystię, żeby o tym usłyszeć, ale tak, żeby patrzeć na ołtarz, tak, w drugiej części liturgii, gdzie widzimy, jak Jezus jako chleb wydaje się, tak jest darem. Czyli weź krzyż, czyli przyjmij zaproszenie do kochania, podejmij trud kochania po raz kolejny na nowo, przyjmij tę przygodę kochania na ziemi i stań się darem, jak ja, mówi do nas Mistrz.
Wtedy ta Ewangelia zupełnie inaczej brzmi, prawda? Czyli, że mam siłę, bo jestem namaszczony i mam w sobie Ducha Świętego i on, on daje mi moc, środki, siły, pomysły, tak jak kochać. Mogę patrzeć, jak Jezus to robi, czyli mam nauczyciela i wiem, że to życie tutaj nie jest ostateczną rzeczywistością, ważną jest, tak? Jezus, Bóg ukochał w Jezusie ten świat, więc to nie tak, żebyśmy go nienawidzili w takim dosłownym sensie, tylko szanowali, ale że to nie jest ostateczna rzeczywistość, więc w tych różnych, wydawałoby się, myśląc po ludzku jak Piotr, ograniczeniach materii, nadal możemy kochać. I ta miłość dzisiaj w drugim czytaniu, święty Jakub nam mówi, musi być praktyczna. Jaki z tego pożytek, że ktoś powie, że wierzę w Boga, ale nie spełniam uczynków. Święty Jakub pisał ten list do wspólnoty Greków, którzy się nawrócili, uwierzyli w Jezusa jako Zbawiciela świata. Grecy, wiemy, że to są, to jest kultura, która jest oparta na filozofii, czy na jakimś sposobie myślenia. I im się wydawało coś takiego, że aha, mam taką informację o tym, że Bóg, Stworzyciel świata, jest miłością, mogę Go nazywać Ojcem, posłał na świat swojego Syna, Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. Tak, uznaję to intelektualnie i co? I już tym jestem zbawiony. A reszta, no ten świat jest zły, ten świat jest trudny, no to trudno tam coś zrobić. Ale ja uwierzyłem intelektualnie, tak jak filozofowie, a jestem oświecony filozofią, wszystko w porządku. A święty Jakub mówi, no, no nie. Miłość jest rzeczą praktyczną. Tak? Każdy z nas inaczej ją przeżywa. Niektórzy kochają tylko robiąc, czasami mało mówiąc. Tak? Inni kochają przez pewną umiejętność pewnej emocjonalnej, serdeczności, czułości. Inni kochają przez najróżniejsze inne sposoby. Święty Jakub mówi, no potrzebne są te sposoby. Nie wystarczy w głowie mieć poustawiane, że aha, jestem kochany, jestem Synem Bożym, jestem córką Boga. To jak to się wyrazi na zewnątrz? Gdy święty Franciszek z Asyżu, tutaj jesteśmy w kościele pod wezwaniem świętego Franciszka, tak, mówił do swoich braci, idźcie i głoście Ewangelię, jeśli trzeba, to także słowem. Przede wszystkim mówił, idźcie i zachowujcie się ewangelicznie, bądźcie dobrzy, pomagajcie i tak dalej. Czyli, że potrzebne są te uczynki, żeby nasza miłość, skoro wierzy, to, to się, żeby to się wyraziło w praktyce. No i to jest posłanie Jezusa dzisiaj do nas, tak? Żebyśmy sobie pomyśleli, dobrze, to skoro, bo ta część wiary intelektualna jest ważna, to poznanie i zrozumienie. Skoro mam Ojca w niebie, to jest Bóg, Ojciec, który jest w niebie. Skoro jestem zbawiony od grzechu, obmyty z grzechu przez chrzest i namaszczony, mam Ducha Świętego i Jego twórczość, pomysłowość w moim sercu, to jak to wyrażę? Może być to trudne na co dzień w różnych sytuacjach, tak? Więc to będzie jakiś krzyż w tym tradycyjnym znaczeniu jakiegoś wysiłku. Ale to jest sposób kochania. Dla Jezusa krzyż był sposobem okazania nam miłości. Niech tak będzie i dla nas. Amen.